Karząca ręka mojego syna ciąży tak bardzo, że nie wiem, jak długo jeszcze będę w stanie ją podtrzymywać, powiedziała Piękna Pani. A jeśli znajdę choć dziesięciu sprawiedliwych, albo choć jednego? Zapytał starzec. Więc idź i szukaj, ale pamiętaj, czara jest pełna, a czas jest bliski, odparła Piękna Pani. Lot'r spieszył się bardzo. Od rana wszystko leciało mu z rąk i miał wrażenie, jakby w pośpiechu wykonywał czynności zupełnie nieistotne. W dodatku miał niespokojne sny, których w żaden sposób nie mógł sobie przypomnieć, i myśl ta, krążąca nad nim jak wielki cień, doprowadzałaby go do szału, gdyby nie wszechogarniające, niczym racjonalnym nieuzasadnione przygnębienie, świdrujące umysł, rozpierające się gdzieś pod czaszką, czyniące bezsensownymi wszelkie wysiłki, które jawiły się mu jak krępujące kajdany beznadziei. W dodatku Lot'r po przebudzeniu czuł się zbrukany. Po głowie błąkało mu się określenie nieczysty, co sprawiało, że wiercił się w sobie, nie mogąc w żaden sposób odegnać niepokojących myśli, czy raczej uczuć, niedookreślonych jak opary gęstej mgły. Lot'r śpieszył się, choć nie wiedział dokąd. Szybciej, podpowiadał wewnętrzny głos, a on nie umiał, a może nie chciał zrozumieć, o co temu wewnętrznemu głosowi chodzi. Wiedział jednak, że nie może zwlekać ani jednego dnia. Zwlekać z czym? Denerwował się coraz bardziej. Kiedy wreszcie wyszedł z domu, prawie biegł. Przyspieszał, z trudem łapiąc oddech, bo powietrze wydawało się dziś wyjątkowo gęste i nieprzyjemne, nieprzyjazne, jakby lepka i uślizgła pajęczyna wdzierająca się do płuc. Kiedy spojrzało się pod słońce, Wydawało się, że wokół unosił się czerwonawy pył, tylko czekający, by nabrać pełnej krwistej barwy. Przeklęty smok, pomyślał. W końcu nogi zatrzymały się same. Klamka stawiła nieoczekiwany opór. Zamknięte. No tak, jeszcze ten koronawirus mruknął pod nosem na pograniczu paniki. W końcu Lot'r naparł na drzwi całym ciałem i wreszcie wrota otworzyły się, a z ciemności wyskoczyła czyjaś ręka i chwyciła go za łokieć. Czekałem na ciebie, powiedział głos. Chodź za mną. W półmroku niósł się cichy szmer, jak szum wody, choć w zasadzie bardziej wydawał się kojarzyć z paciorkami przesuwanego między palcami różańca. W końcu zatrzeszczały stare deski, zmęczone ludzkimi kolanami i grzechami, i dały się słyszeć słowa: I ja odpuszczam tobie grzechy, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Znowu to zrobiłeś, Pio, odezwał się z nutą żartobliwej przygany głos. A potem złoty rygiel dziwnej puszki cofnął się na swoje miejsce. Pieczęć pozostała nienaruszona. Wielki głaz zmienił trajektorię. Jedna modlitwa, jedna brakująca spowiedź raz jeszcze zrównoważyły kielich łez. Może ostatni raz. A kiedy Lotr wychodził ze świątyni, wydało mu się, że słońce świeci dziś wyjątkowo pogodnie. Idąc do domu nie wiedział, że on, marny grzesznik, właśnie ocalił świat.